Przedsiębiorstwa z branży paliwowej mają doskonałą wiedzę na temat trudności związanych z w każdym jednym postępowaniem związanym z koncesją na obrót paliwami ciekłymi. Te koncesje są wymogiem koniecznym do tego, aby rozpocząć działalność w tym zakresie, ale niezwykle ważne jest, aby tę koncesję pilnować, żeby pilnować jej zakresu oraz pilnować jej okresu obowiązywania. W tym względzie uczulam w szczególności na termin końcowy, który jest zawarty w każdej koncesji. Mimo tego, że terminy te mogą być dość odległe, bo koncesje wydaje się na okresy od dziesięciu do nawet pięćdziesięciu lat, to warto jednak pamiętać, aby ten termin końcowy był ściśle gdzieś zapisany i żebyśmy go pilnowali. Nawet bym powiedział, że ważniejszym momentem, który powinniśmy gdzieś sobie odnotować, jest termin końcowy na złożenie wniosku o wydłużenie koncesji. Dlaczego jest to tak istotne? Mianowicie jest to bowiem moment, w którym jeżeli dany wniosek nie trafi do Urzędu Regulacji Energetyki, to dotychczasowa koncesja wygaśnie. Nie ma tak naprawdę możliwości naprawienia tej sytuacji i przywrócenia terminu. Jest to szczególnie istotne ze względu na bardzo specyficzny termin, o jakim tutaj mówimy, a mówimy o terminie aż osiemnastu miesięcy przed wygaśnięciem pierwotnej koncesji. Proszę więc zwrócić uwagę dla przykładu. Jeżeli koncesja więc wygasa nam z końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, z trzydziestym pierwszym grudnia, to ostatni termin na złożenie wniosku o przedłużenie koncesji to czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli więc ten termin nam wygaśnie, utrzymanie dotychczasowej koncesji nie będzie możliwe. Jeżeli natomiast zmieścimy się w tym terminie, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że uda nam się przedłużyć koncesję i będziemy funkcjonować nadal na tym samym dokumencie. Przekroczenie tego terminu, co prawda, doprowadzi do wygaśnięcia koncesji, koniec końców, nie jest jednak sytuacją, która od razu oznaczałaby, że stracicie Państwo ciągłość prowadzenia działalności koncesjonowanej. W takiej sytuacji również są rozwiązania, którymi można się posłużyć. Zachęcam w razie wątpliwości do kontaktu z Kancelarią Graś i Wspólnicy.